Z tej strony Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro i tutaj odcinek hydrauliczny. Jest to druga część moich zmagań, jeśli chodzi o demontaż instalacji wodnej w starej kamienicy. Zapraszam do pierwszej części, link będzie znajdował się pod opisem filmu. Tu Wam pokażę. Dzisiaj wyjątkowo mam miejsce pracy doświetlone. Jedna lampa, tu jest druga lampa. A teraz idę zamknąć wodę w ubikacji. Tu niedawno była wymieniana instalacja wody użytkowej. Zim, tu jest zimna woda tylko doprowadzona. I kanalizacja jest teraz świeżo zrobiona. Więc ja sobie wodę zamykam. No to teraz czas na spuszczenie wody z bojlera, ale muszę mieć obydwie ręce wolne. Bojler mi zrobił ból ból, zabulgotał się, coś tam jest, jakaś woda, ale ja coś czuję, że muszę to zrobić jeszcze inaczej, bo w ten sposób to mi to nie, nie zleci ona. Tam u góry to wam pokażę. Bulgocze się i bulgocze. Tu u góry poluźnię sobie śrubunek. Poluźnię sobie śrubunek i pójdę do toalety i będę spuszczać tym wężykiem, bo e, myślę, że tak mi będzie łatwiej. Od razu wodę będę zlewać do, do toalety. I tutaj u góry górna krawędź bojlera. Jak poluźnię ten śrubunek, to mi się zrobi podciśnienie i woda będzie tam zlatywać po stronie zimnej, tylko muszę mieć do tego dwie ręce, sorry. Dobra, jednak trochę inna żabka, ale już mi to puściło trochę.
Mhm. Dobra, bo tamtą żabką to nie byłoby szans. O, tu już mam dostęp powietrza, więc idę teraz do toalety i będę spuszczać tym wężykiem. No to co? Próbuję. Ile tam jest wody w bojlerze? Jednak coś jest wody w bojlerze. To sobie teraz zerknę do łazienki tu za ścianą. No ale widzicie, jak teraz pięknie poszło. Dobra, dam sobie ten wężyk tutaj trochę wyżej. I tak to wygląda. Co mi zleci, zapełni wiadro, to wylewam tutaj do kibelka. I tyle no. Także się widzimy za chwilę. W międzyczasie, jak napełnia mi się już szóste wiadro, mogę sobie zluzować ten śrubunek od ciepłej wody. To już mogę zrobić i ten fragmencik sobie zdemontować. Żaba odpowiednia. Także tutaj mi nic nie poleci. Wiecie, na jedną ręką. Czy to puści w ogóle? O, to jest pytanie. Opuściłem. O, zobaczcie, ja tam się szarpię z tym śrubunkiem, a tu mi akurat nie cała woda spłynęła. Tyle, ile miało spłynąć. No dobrze, to lekka zmiana planów. W ogóle, co wam powiem, czego tutaj brakuje bardzo, bardzo ważnego. To jest stary system, ale mimo wszystko na zimnej wodzie nie ma zaworu bezpieczeństwa. To w sumie bardzo, bardzo wielu rzeczy brakuje na tej instalacji, bo ona zrobiona prostym sposobem, a jak nie ma zaworu bezpieczeństwa, to puch I bojler wylatuje. Tak samo tutaj, no dziwi mnie z tą podkową, jak to tu jest rozwiązane, no bo niby jak tutaj ma się wodę do tego dopuszczać. No dobrze, ja biorę żabę i sobie rozkręcam zimną wodę. Najpierw puszczę tu, potem spróbuję puścić ten śrubunek i sobie po kolei te rury zdejmuję. A te od podkowy, od wężownicy zostawię sobie na koniec. Tu mi ścieka jeszcze jakaś resztka rdzawej wody. A z tymi śrubunkami, słuchajcie, szarpie się i szarpie i nic z tego nie wychodzi. One są zamalowane farbą, zastarzałe i to w ogóle nie puszcza. One mi się tutaj całe obracają. Także w tym wypadku co? O. I sukces. O. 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 Oj się udało ten jeden. Skurczę, żeby mi jeszcze te popuszczały, też je spróbuję tak pobić młotkiem. O. Dobra, tu wiadro. Coś może ścieknąć trochę. O. To nam tutaj puściło. I teraz jeszcze, żeby to ustrojstwo mi tutaj puściło, to już byłoby pięknie wtedy i cudnie. I dobra, próba. O, mamy to. Mamy to. O. No, zdemontować poprawnie bojler też jest, trzeba wiedzieć jak. O. O.
Cudnie. Okej. To widzę, że mi się tutaj wszystko obraca, także mogę wziąć klucz i to sobie tutaj wszystko rozkręcić ile się da. Cudnie. No dobra, ja to mam tutaj to rozkręcone od strony baterii po stronie kuchni i teraz spróbuję, czy to mi wyjdzie. Dobra, próbujemy. O, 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 o. I ten. I dalej się trzymam bez szlifierki kątowej. A tak to poszłaby w ruch już parę razy. No nic, to próbuję dalej. Na razie mam o takie trzy odcinki zdemontowane. Mam szlifierkę kątową dzisiaj ze sobą, ale tak modzę, czy uda mi się to zdemontować w miarę możliwości bez. Okej, dobra. Spróbuję tak. Dobra. Jaka sytuacja tutaj? O, wyszło. Wyszło. Teraz spróbuję to sobie roz... No dobra. Walka z rurą przegrana. Na niekorzyść żabki.
Tu mi taka śruba wypadła, co to mocowało to wszystko razem. Żabka do naprawy, ale mnie szarpło, naprawdę. Jednak nie obyło się bez pomocy kantówki, także no nie ma opcji, biorę szlifierkę kątową i wycinam tutaj to wszystko. Skorzystam z okazji i dogram komentarz spoza. Także próbuję szarpnąć za te rurki i zobaczyć, czy one mi wyjdą za zwykłym pociągnięciem, na przykład, że złapię za te rury i od razu e, wyrwę je od razu ze ściany, albo gdzieś je złamię na kolanku przy ścianę, ale to mi kompletnie nie wyszło. No i z tego wszystkiego biorę młotek i te płytki zbijam. E, tak jak będziecie za chwilę widzieć, one schodzą mi bardzo łatwo ze ściany. No, tynki są tutaj ogólnie dość słabej jakości w tym mieszkaniu. A teraz tak ogólnie do całości się nagram i w tle będziecie widzieli no moje zmagania tutaj z tymi płytkami na ścianie. Także jeżeli chodzi o to zlecenie, bo ja je montuję trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a te prace, które tutaj widzicie, są z kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, także też ujęcia mi się trochę przeleżały na montażu. I z początku były to ugadane prace elektryczne i hydrauliczne. Udało mi się tutaj z początku zrobić prace przygotowawcze elektryczne, odpiąć starego W L Z-a, um, od tej instalacji w ten sposób, że na jego końcu od strony mieszkania było zamontowane robocze gniazdo prowizoryczne, e, z domontowanym wyłącznikiem nadprądowym, który robi tutaj za zabezpieczenie całości. I do tego gniazdka mam właśnie podpięte lampy, które tu widzicie, które mi doświetlają. E, z tego gniazda mam zasiloną swoją, e, kamerkę praktikę, swoją lustrzankę, czy też szlifierkę kątową. W L Z jest tutaj jeszcze w przewodzie bawełnianym, bodajże jest to dwa przewody o przekroju dwa i pół bawełniane w rurce Hartmana. A tak wracając do hydrauliki, to udało mi się też ugadać tutaj całości prace hydrauliczne w tym mieszkaniu.
Ale wydarzyła się sytuacja na początku maja ze szpitalem i moi stali widzowie wiedzą, co się wydarzyło. Było to szeroko przeze mnie komentowane, że trochę z nadmiaru pracy i braku odpoczynku siadło mi zdrowie. Jeszcze końcem kwietnia, początkiem maja udało mi się tak dogadać z klientką, inwestorką, że wezmę tutaj większy zakres tych prac remontowych, takie, które jestem w stanie wykonać, pewne rzeczy wyburzeniowe, jakieś jedne zamurowania drzwi, zdjęcie gumolidu, zdzieranie tapet, wymianę okien. Tu są małe okna w tym mieszkaniu, także nie byłoby problemu dla mnie, żeby te okna wstawić tutaj nowe, gdyby już były, oraz do tego parę innych prac, ale się mi to posypało. I potem wiem, że tutaj na tym zleceniu były różne dramaty budowlane, kiedy przyszła tu pracować inna firma, ale to już jest zupełnie osobna opowieść. Teraz przyszła pora na tą wężownicę zasilaną z podkowy, z pieca kaflowego. I ciekawe, co się stanie, jak poluźnię te śrubunki, czy nie siknie mi woda. I tu już biorę sobie inną żabę, taką większą, i zobaczę, czy trzeba będzie to opłukać, czy mi samo puści. A, dobra, jednak opłukam. To ciężko idzie. No dobra, mam wrażenie, że to mam wrażenie, że to trochę choć cokolwiek drgnęło. No to patrzymy, co się stanie. Albo i nie.
Dobra. No i co? Oj. Jakaś woda jednak to jest. Tylko ciekawi mnie, skąd to się napełnia. Teraz jeszcze przede mną ten górny śrubunek tutaj. Zobaczymy, czy on mi tak pójdzie. Oj. O, chyba nie.
No i wygląda na to, że nie ma za bardzo wody na tej wężownicy. A nie, sorry, w rurach jednak jest. W rurach jednak jest. No ale miejmy nadzieję, że tak nie za dużo. Przechylę to, o, o. Co się dało stąd zdemontować ze ściany, to mam zdemontowane. Tutaj te wszystkie króćce, mówki, śrubunki, kolanka, ile, na ile udało mi się wykręcić, na tyle mam wykręcone, żeby ten bojler, bojler przesunąć tu bliżej ściany i żeby go jakoś stąd zdjąć. No dobra, to próbuję i zobaczę, co z tego wyjdzie. Czy on w ogóle się pozwoli na tyle przesunąć? O! O! No i koniec.
Oj. Dobra, jeszcze raz szlifierka kątowa. Dobra, to teraz spróbuję. Oj nie. Oj nie. Dobra, podejście trzecie zaraz. Oj. Oj, ja cię pierdzie. I wyszedł. Udało się. Trzeba było tu jedynie podkuć ścianę z jednej i z drugiej strony, bo on tak, tak był na wylot. Ten bojler, on tam wystawał poza ścianę, a tutaj już jest zdjęty, czyli sukces.